W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na haul zakupowy fajnych rzeczy z internetu.
Czemu?
Temu! Właśnie stamtąd zamówiłam te rzeczy. <laughs> O, jakie ciężkie! Zamówiłam rolkę do toalety, która wygląda jak pieniądze. <laughs> Lampka, która będzie robić ocean na suficie. Pato człowieku teraz. Niebieski, różnokolorowy.
No, mam ochotę się położyć do ciebie.
To chodź, popatrzymy razem na sufit. Amazing. Wiecie, co to jest? To jest nawilżacz powietrza. Robi kolor taki, że to wygląda jak płonący ogień. Vibe. A tutaj mamy akcesorium. Jest to choker. Dobra, ja wiem, że teraz no nie jestem wystylizowana.
Masz spinkę, kokardkę, opaskę i jeszcze dawaj trochę.
A wiecie, ile by kosztowało takie coś w sklepie typu sieciówka? Strzelajmy, no nie wiem, z 50 zł? 60? A ja to pewnie za kilka złotych kupiłam na Temu.